Witam w Warhammerze Mark of Chaos. Kontynuujemy kampanię Imperium. Ostatnio mieliśmy już drugą misję. To była bitwa o nazwie yy, Zbawca, Savior. I tutaj ocaliliśmy oddział, znaczy nie pamiętam, jak się gostek nazywał, wiecie, ale w każdym razie on yy, miał oddział kawalerzystów, tak, i nakłoniliśmy go, żeby dołączył się tutaj do naszego dowódcy głównego, tak, bo potrzebuje żołnierzy do walki z Northmanami, ludźmi północy, a my doszliśmy do Crossroad, czyli rozdroża, i mieliśmy iść tutaj, zrobić misję opcjonalną, Green Dawn, Zielony Świt, nie? Bo jak się okazało, są też tu orkowie, nie? Dość, że mamy, walczymy z maruderami chaosu, to jeszcze orkowie się kręcą, nie? Na domiar złego, super. Więc chodźmy tutaj do Crossroads, rozdroża. Tak, e, ro, droga do Esterdofu wiedzie na wschód, natomiast, o, Kurt Luiten nalega, że jest duże obozowisko orków na północy. No właśnie, i on chciałby, żebyśmy się zajęli tymi orkami. I myślę, że sobie to zrobimy, myślę, że warto. Zawsze dodatkowe doświadczenie i tak dalej, nie? Więc chodźmy, co? Green Dawn. Okej. E, mm, tak, e, szalejący orkowie zamordowali ludzi, którzy niegdyś tutaj żyli, zrobili obozowisko. Musi być zemsta. Oczywiście, że musi być vengeance. Dobra. No to będzie jeden trudny przeciwnik, z tego co pamiętam, więc ja wezmę tych doświadczonych handgunnerów jednak. Wezmę jeden oddział tych, e, jeden oddział teraz trochę, hmm, może tych słabszych, co? No dobra, niech jest. Handgunnerzy ci doświadczeni, bo to będzie ciężko trochę. <laughs> Bo tu będzie olbrzym, wiecie, z tego co pamiętam, to tu olbrzym się <laughs> kręci. Armie orków są łatwe do znalezienia, budują wielkie ogniska i destrukcje, które pozostawiają za sobą. A, że to wszystko są jasne znaki, a i takie Dunk Idols, a że pozostawiają takie monolity odchodów chyba. <laughs> No właśnie. Więc łatwo ich, łatwo ich rozpoznać, że byli orkowie w danym miejscu. No dobra, to co, jedziemy. Zobaczymy, czy mamy zniszczyć obozowisko orków. Dla mnie trochę mało tych oddziałów tutaj mamy, ale dobra, no niech już będzie. Ehm, to mogę trochę zrobić taki skok w bok lekki. Myślę, że warto. Zobaczymy, co tam jest. No i tu jest to obozowisko, tak? Hmm, no dobra. No tak niby mapa nie jest duża, nie? Jakaś szczególnie, ale no zobaczymy.
Fight for the Empire!
Niech będzie, że dołączą się do oddziałów.
I come from the colleges of magic.
The quest is not as it first Two and a half thousand years ago, our Lord Sigmar triumphed at Blackfire Pass.
I come from the colleges of magic.
Remind the Greenskins of that victory today. Be brave and show no mercy!
Tak, bądźcie odważni i okazujcie litości. Dwa i pół tysiąca lat temu nasz pan Sigmar zwyciężył w czarnym przejściu nad orkami. Kojarzę to, była ta misja taka jest w Total Warze, jest ta misja, wiecie, więc kojarzę jak najbardziej.
As the moth is drawn to the flame.
Mamy tu duży oddział goblinów, oczywiście.
Lord Teclis has taught Me the art of fire.
Weź im kulę ognia, przypiernicz, co? O. No właśnie, dobra, sprowokować ich. Come on.
The Bright College offers its aid.
For Magnus and the Empire!
No. <laughs>
I come from the colleges of
Dobra, trochę niech podekspią się moi miecznicy. Szarża, dawać. O, dobra, już uciekają, okej.
The foe have been spotted.
No właśnie, to jest drobny problem.
Sigmar, help us!
Olbrzym, Sigmarze, dopomóż.
Bullets!
Nawet nie poczuje naszych y, tych strzał. No właśnie to jest ten problem, że jest tu olbrzym. Dodatkowo ten cholerny olbrzym może się tak zwalić na nasze oddziały i przygnieść mi część ludzi.
Lord Teclis has taught me the art of fire.
No cóż. Ja zawsze miałem z tym problem. Nie wiem, jak tego uniknąć, szczerze mówiąc, tego, tego olbrzyma.
I bring destruction to the Emperor's foe.
W sensie, żeby, żeby nie zabił moich ludzi, kiedy się obali i gdy zginie. O to mi chodzi. Zawsze miałem z tym problem, no. Nie wiem, może samego bohatera muszę wystawić, kurczę, nie wiem. Zobaczymy.
The lore of fire is mine to command.
Dawaj.
Glory to the Empire!
Wind of action, heed my call!
Charge! Niech trochę miecznicy po, podekspią odrobinkę, dawać. Nie no, gobliny to powinniśmy wysiec bez problemu, no bez przesady. O, trochę oberwał mój ten czarodziej, widzę, odrobinkę.
The might of Sigmar is crushed the
No tak, przyjął szarżę na klatę pewnie, nie? Aha, i chyba oni będą wychodzić do nas, coś mi się tak wydaje, nie? Że oni tu będą do nas wychodzili.
March!
E, no to dobrze, to niech idą, chodźcie tutaj, no chodźcie. A ty się jednak odłącz.
Make ranks and spread out.
Nie spread out, tylko o, dobra, odłącz się od nich, będziesz sam tutaj, nie?
I lead a different path.
Bo to jednak jest, no.
I follow the flame. I command the powers of pyromancy.
Dobra, te nocne gobliny, oni chyba mają broń zatrutą, więc...
Praise Sigmar!
Dobrze, pięknie.
Winds of magic grow stronger.
Give 'em a storm of lead!
Dobra, załatwiać te gobliny, dobra, super.
There is bloody work to be done this day. I am needed elsewhere. Fight bravely, my men.
Dobra.
I will lead my men to victory. I will ask for no quarter and will offer none.
The army of the Emperor is under attack.
Dobra.
Victory is assured.
Wzmocnij trochę moich ludzi, ok, bo jednego już straciłem. O, awansowali, zobaczcie, super. Mogę mieć teraz więcej mieczników, dobrze. Stefan von Kessel tu się tłucze, pięknie. Co to jest złoto, okej.
Lord Teclis has taught me the art of fire.
Okay. Orkowie giną.
The lore of fire is mine to command.
Dawaj. Może jeszcze weź ich tutaj... A nie, dobra, już ich załatwiliśmy.
Might of Sigmar has crushed the foe.
No nie wiem, no tego olbrzyma trzeba załatwić chyba jakoś, nie? <laughs>
A fire chooses its own path.
No mógłbym go obejść niby, nie? Ale to kurde nie wiem, czy to jest sens, co? Go, go obejść.
I follow the flame.
Wydaje mi się, że trzeba się go pozbyć, co? A może później się go mogę pozbyć, nie wiem, bo tutaj on się tak kręci, cholera, nie?
Smoke and ruin shall spread.
Kurde, no.
The flames call to me.
No nie podoba mi się ten olbrzym, tylko tyle wam <laughs> powiem.
Fight for the Empire!
I must find more power.
No dobra, nie? Na razie spróbuję go obejść, zobaczymy, no bo mówię, ja pamiętam, że zawsze z nim są problemy, bo on po prostu tak padnie, tak o, psz, i przygniecie mi część oddziału.
I follow the flame.
Nie wiem, czy da, czy da radę przed nim tak uciec, nie? No w każdym razie idziemy tutaj, dawać, dawać, chłopaki, lecimy. Zobaczymy, jak się na mnie rzuci i nie ma innej opcji, to będziemy walczyć z olbrzymem, nie? Jak się da, no to... No. H P więcej, poproszę. Tak, H P. Weź sobie wzmocnij kulę ognia i może... Fairy Blast. Mhm. Less morale, no dobra, to na wszelki wypadek, dobra. Okej, no to ja spróbuję jednak zajść ten ich obóz z boku, z tej strony.
I come from the colleges of magic. The winds of magic grow stronger.
Nie wiem, tu chyba nic nie ma, tak przynajmniej mi się wydaje. Tylko takie, wiecie, teren po prostu, ścieżki. No, oddział sobie idzie. Chyba że coś tu jest, ale nie wydaje mi się. Wiesz co, podbiegnij tu na wszelki wypadek, co?
I come from the colleges of magic.
Tak zobaczmy, ale nie sądzę. No więc z tej strony możemy ich obejść, okej.
Protect our lands, guard our people!
Nie, nie ma nic, dobra.
I come from the colleges of magic.
To okej. O tak się ustawmy.
We shall rule the battlefield.
Smoke and ruin shall spread.
I co? No dobra, są gobliny oczywiście. Zobaczymy, ilu ich tam jest, tych orków jeszcze.
We have learned much from the elves.
Na pewno będzie szef orków jakiś, co? Będzie pewnie jakiś big boss.
You cannot outrun the flames of fate.
Big orc boss. Dobra, mamy orków zwykłych, orc boys. Jeszcze ktoś tu jest? Zobaczymy. Okej, mamy night goblins, niedużo. To ci, co trującymi strzałkami tłuką, to, to, to groźni są, nie?
As the moth is drawn to the flame.
The foe have been spotted.
Jest, big boss. No ale ja nie będę się z nim pojedynkował. Nie mam zamiaru w tej chwili. Eee.
Fight for the Empire!
Stand firm!
Taking new ground, my lord.
Czekajcie, jakoś tak się tu muszę ustawić sensownie.
Assuming new positions now, my lord.
Dobra.
The College offers its aid.
Weź mu pierdyknij tym.
I follow the flame.
O właśnie, i co? Rusz...
Puny coward! I'll soon sort you out!
Tak, tchórze, zaraz was posortuję, tak mówisz? To nie sądzę, żeby wam się udało.
Winds of magic grow stronger.
No, chyba że ten olbrzym się wpierdzieli, to może być problem, ale z samymi orkami myślę, że sobie poradzę. O, patrzcie, serię dostali i co się dzieje?
History shall tell of the great feats of the Empire's hero.
Defeat is impossible!
Dobra. <laughs> Dobra, morale się załamało. <laughs>
Fight for the Empire!
The might of Sigmar has crushed the foe.
Uuu, ja pierniczę, dobra.
The foe have been spotted.
I shall be where the fighting is thickest.
Kolejny poziom dostałem, super. Ja chyba jeszcze H P mu... A może to, co? Hero Management chance to hit increases, dobra. Hero and the touch maximum, dobra, to nie, pojedynek. Avenger, makes a successful attack, your hero chance to hit is increased. O, to może być dobre. Mhm, dobra, więc tutaj, tak?
Lord Teclis has taught me the art of fire.
Będziecie się, chcecie się tłuc z nami, nie? Walnę mu kulę ognia zaraz.
As the flame seeks the fuel.
Fire at will! Yes, my lord. Independent fire!
A fire chooses its own path.
Dobrze, tłuc go. Dobra, okej. Chcę się chyba pojedynkować ze Stefanem von Kesselem, dobra.
The army of the Emperor is under attack.
Ale ja nie chcę się z nim pojedynkować, giń, bydlaku.
Enemy history shall tell of the great feats of the Empire's hero.
Give 'em a storm of lead!
Nie, stać, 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 trzymać pozycję, dobra.
The gods have granted this day to earn our glory.
Albo okej. To się pozbyć tych goblinów cholernych tutaj, które mi strzelają, nie?
You learn much from the elves.
The might of Sigmar has crushed the foe.
Dobra, pięknie. Dobra, tu trochę tracimy ludzi.
Defeat is impossible!
Defeat is impossible.
There is bloody work to be done this day.
The might of Sigmar has crushed the foe.
No dobra, został się olbrzym, nie? <laughs> Okej, jakoś go załatwimy, nie wiem, no.
Victory is assured.
<laughs> Shit.
Death for glory! Shoot that position! Forward!
Nie wiem jak, ale jakoś go załatwię, nie?
Ready and willing. Advance on my command!
I am needed elsewhere.
Kurde, może bohaterem samym, co?
Fight bravely, my men.
Nie, nie wiem. <laughs>
Shoot that position!
We shall rout the scum from the field.
Onwards, brave lads!
Eee, weźcie się jakoś tu ustawcie, co?
Move out!
O.
Move out!
Ja no, ja chcę go się pozbyć, nie? Jakoś tutaj. Ja uważam, że to jest, wiecie, część misji, nie?
Death for glory!
Kurde, załatwić olbrzyma, bym powiedział. No co, tak go zostawić, że sobie tu chodził, nie?
Advance on my command!
Cholera, trzeba się gnoja pozbyć jakoś, tylko... Cholera, to nie będzie proste, nie? No dobra, jak tu się zbliży, to mu walnę kulę ognia i zobaczymy, co się stanie.
What would you have me do?
<laughs> Okej, dawaj. Uuu, dobra. Strzel mu. Przypierdziel mu! Dobra, dostał. Okej.
I follow the flame.
Uciekaj. Uciekaj. Uciekaj, cholera. Dobra.
Your allies in Altdorf have sent.
Dobra, okej. Źle to wygląda.
There is bloody work to be done this day.
The army of the Emperor is under attack.
Dawać. Stefan, solujesz go. Dawać. Walić wszyscy. Dobrze jest. Ja ci sobie poradzi, nie? <laughs> Dawać, dawaj, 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 dawaj.
Pay attention to orders!
Dobrze jest, okej, pada, dobrze jest. Stefan, Stefan się trzyma, zobaczcie, jak blokuje pięknie.
The might of Sigmar has crushed the foe.
Our advance must continue.
A, nie, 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 dawaj, dawaj.
I am needed over there. I shall be at the forefront of the fight.
O, widzicie? Bohater jest odporny.
I must change my position.
<laughs> Dobrze.
I command the powers of pyromancy.
A, ja mam full E Q, dobra. Okej, no to weź ty podnieś.
The Bright College is happy to assist.
No dobra, no to rozwaliliśmy tego, e, tego dziada.
Get moving, you slugs!
Bez straty ludzi, czyli trzeba bohatera używać,
Sigmar, grant us victory!
There will be no respite while one foe draws breath.
widzicie? No, człowieku tam.
I shall leave a scorched trail.
Spe... To all spells magic resist. Dobra, to jak czary, to może dla czarodzieja rzeczywiście.
Ready and willing. We are yours to command.
A wy rozwalajcie te, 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 te obozowiska orków.
Shoot that position! Shoot that position! We await your command.
W sumie nie wiem, czy dostają jakieś doświadczenie za niszczenie ich?
Fight for the Empire!
Bo to może jak tak, to powinienem piechotę wykorzystać, co?
We fight for the Count.
I shall lead the army forth.
Zobaczymy zresztą zaraz. Czy dostają doświadczenie za rozwalanie tego?
What are your orders, my lord?
To jest, to jest dobre pytanie. Tu nie widać tego wskaźnika, nie? Chyba niestety. Hmm.
Stand firm!
Hmm, no to jest pytanie, nie?
There is bloody work to be done this day.
We stand ready to fight.
Fight with pride! Fight with courage!
Okej.
Storming the position, my lord!
Jakiś item. A nie, mógłbym też wziąć, dobra.
Our orders are clear.
A fire chooses its own path.
No to niech Stefan podnosi. Dawaj.
There is bloody work to be done this day. The Emperor commands. I shall be at the forefront of the fight.
Amulet of Shall single use. To wypij. Refills your units. Ale to może mi się przyda, jak będą jakieś trudniejsze momenty, nie?
We shall rule the battle. The gods have granted this day to earn our glory.
Your allies in Altdorf have sent.
Okej, dobra.
The faithful shall prosper.
I will make it so. I will survey the battle from a new position.
Armor of Contempt.
I shall storm the stronghold!
This action does not have my contempt. <laughs> Czy jak to tam było, nie pamiętam.
Victory is assured.
<laughs> No.
The Emperor rewards the bravest.
Yes, the Emperor rewards the bravest.
Dawaj H P więcej.
History shall tell of the great feats of
I shall be where the flames lead us to.
Dawaj złoto szybko zdobądź. Może zdążę, zanim misja się skończy. Dawaj. Come on.
We shall make our stand.
Dobrze, udało się.
Praise Sigmar! Victory is yours!
Praise Sigmar. Wygraliśmy. <laughs> Nie, Warhammer to jest to. Kurczę blade, to jest to. Jeszcze czeka nas jedna bitwa. E, obrona miasta to kojarzę chyba. To będzie trochę długawa, myślę. Przynajmniej dłuższa niż poprzednie. Potem widzę pojedynek, który chyba stoczymy i będzie końcówka. Czy to tylko chapter pierwszy jakby coś, nie? Jeszcze sporo będzie, tylko to jest rozdział po prostu skończymy. trzy i pół tysiąca znowu dostałem, okej. Enter town, no może do świątyni i sobie zróbmy uzupełnienia. siedemset, dobra. Nie no, tutaj już blisko do levelów tam ci mają. Ci już mają maksa, okej, oczywiście. Armory. A baraki mogę jakieś? Dobra, to pójdziemy dalej. Tutaj, nie? Eldenwalde Patrol. Patrol Eldenwaldu.
Sergeant, make your report.
I'm Wolfgang Spitzen of the Eldenwald Patrol.
Myśliwi. O.
We've been tracking raiders south of here.
Count Gruber is ordering a muster of all soldiers in the area.
The trail is getting colder. We can join you if that's your order, Captain Von Kessel.
E, sierżancie, raportuj. Wolfgang Spitzen z e, patrolu Eldenwald, Elden, Eldenwalde. E, podążali za e, tym oddziałem no, najeźdźców z południa. E, ten Count Gruber rozkazał, żeby wszyscy żołnierze, no, żeby zbierać wszystkich żołnierzy z okolicy. Ślad staje się taki, no, tracą ślad powoli, ale jeżeli chcemy, to możemy się do nich dołączyć. Wasz rozkaz, kapitanie. No właśnie. No, dostaliśmy oddział myśliwych na drugim poziomie. Tylko pytanie, czy... Hmm. Tak type ranged. Attack speed. No na pewno szybciej strzelają, ale czy są szybsi, są też trochę. Zasięg mają większy od strzelców, ale bo ja wiem, wydaje mi się, że muszkieterzy są chyba lepsi, co? O, wydaje mi się, że są lepsi. No dobra. Mm. Zbrojownia. E, to jest właśnie pytanie, czy kurczę blade, czy ich tutaj jakoś tak jeszcze wzmacniać, cholera?
No dobra, no powiedzmy, że mogę ich wzmocnić trochę, nie? Mam pieniądze, tylko jeszcze alchemika zobaczę. Mm, ten baner, no dobra, daj ten baner, niech jest. Potka kup też sobie, niech ma. Jakiś hełm dostałem w ogóle. Brązo, no takie z takiego brązu jakby, tak? I tutaj buty szybkości powiedzmy, pięć procent bonus, ok. Jeszcze są opisy, ale nie wiem, czy czytać te opisy w sumie. No dobra, no to myślę, że mógłbym trochę ulepszyć jeszcze te oddziały, nie? Tutaj swoje. Dajmy tego ze sztandarem tutaj, to będą nasze takie główne oddziały. I teraz tak. Mógłbym im już tutaj chyba na maksa zrobić ulepszenia, co? Tak sądzę. A wy atak, nie? Oczywiście. Pff, o człowieku, jaki atak. O człowieku, jaki atak. Dobra. Eee... No to jest pytanie. No na razie tak zostawię, bo trochę pieniędzy jeszcze mi się przyda później. Więc na razie niech jest. No i tutaj zakończymy ten odcinek, wiecie? Tak jak mówiłem, nie? Jedna misja, jeden odcinek. Tak będziemy robić. Yy, czeka nas... No poza pojedynkami, dobra, no to jest takie krótkie, że pojedynka to już nie będę robił jako jednego odcinka, nie? Pojedynku, no więc <laughs> spoko. To, to, to nie, no. Tylko chodzi mi o takie misje normalne jak tutaj. No więc kolejna misja, która nas czeka, to Retribution, odkupienie? Bodajże? Tak? Odkupienie? Retribution? No a później pojedynek i opcjonalny też, chyba z tego co widzę, ale pójdziemy tam, myślę. Tylko muszę Stefana trochę lepiej przygotować jeszcze. No i tutaj Gotterung, Forteca Ciemności. Tak, i będzie akt drugi potem. No właśnie. Zrobię save'ika tutaj. No i chyba jedziemy, nie? Tutaj pora kończyć. No więc y, oczywiście zachęcam, tak, do polubienia materiału, jeżeli się podobał, y, napisania komentarza jakiegoś, no i subskrypcji kanału. Więc w tym momencie będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, do następnego.